Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. No i co, taka mała pierdółka i cały świat gitary zamknięty <laughs> w systemie słuchawkowym. No rzeczywiście, czasy, w których żyjemy, jeżeli chodzi o gitarę elektryczną, są o tyle przepiękne, że Acid Drinkers na gorszych sprzętach nagrywało pierwszą płytę. A niektórzy z nas, którzy oglądają tutaj te filmiki, to pamiętają te czasy bardzo, bardzo dobrze i pamiętają, że grało się na radiach. W tym momencie, szanowni państwo, jakby Acid Drinkers nagrało Are You a Rebel na tym, to byłaby to jedna z najlepiej brzmiących płyt metalowych tamtych czasów w Polsce. Jest to, szanowni państwo, urządzenie Nuxa, które nazywa się Mighty Plug Pro, model M P trzy. Ciekawie się nazywa M P trzy, no pewnie Mighty Plug trzecia wersja, e, najnowsza wersja tego urządzenia właśnie. Jest to urządzenie do grania na słuchawkach, czyli tutaj sobie wpinamy słuchaweczki. Tutaj proszę, tutaj, o tutaj, tutaj, łap się, łap się, łap się. Tutaj sobie e, wpinamy słuchaweczki. To wpinamy w naszą gitarkę i gramy. Posłuchajcie pierwszej próbki. No powiem Wam, że to pierwsze brzmienie metalowe, które się udało ukręcić, to było całkiem, całkiem niezłe. Potem zacząłem się bawić i tak e, no mniej mi się podobało, ale te pierwsze takie kilka, kilka taktów, no to rozwaliło dość konkretnie systemy i fajnie to, i fajnie to zagadało. E, co prawda, słuchajcie, edycja tego jest tak prosta i możliwości i konfiguracji są tutaj tak ogromne, że można naprawdę dużo z tego wyciągnąć i dużo można z tego wszystkiego no, osiągnąć, zrobić i to jest naprawdę niezły kombajn. Oczywiście cały czas patrząc sobie na to, jakiej to jest wielkości i do czego to służy. Śmieję się, że na tym, wiecie, no nie wiem, Acidzi by nagrali, nagrali płytę. Można spokojnie na tym nagrać dobre demo. Spokojnie można na tym się rozwinąć i spokojnie można na tym sobie e, ćwiczyć, nie przeszkadzając nikomu. Jeżeli już mamy instrument, wpinamy się prosto w ten instrument, no i właśnie, i właśnie tak nam to, tak nam to działa. Natomiast moim zdaniem taka pierwsza wada, zaczniemy sobie od, znaczy były zalety, że dobrze gada, ale pierwsza wada jest taka, że to jest przystosowane przez swój tutaj układ tego, jak to jest zrobione, to przystosowane jest tak jakby do Kurczę, do strata z tym orlim gniazdem jaskółczym w, <laughs> w stracie. I generalnie, no jak sobie to wepniemy, na przykład ja używałem dzisiaj Jazzmastera od Menzingera, czyli gitary Mopt, i tam jest wejście od góry na płytce. No to tak nam to trochę sterczy i takie jest trochę y, dziwne, a jak sobie zrobimy to na płasko, no to wtedy nie mamy dostępu do tego guziczka, którym sobie tutaj to wszystko sterujemy, ale to jest wada wszystkich tych Nuxów. Czy to jest wada? No słuchajcie, no trochę sterczy mała pierdoła. No kabel też by wam sterczał, jeszcze by się za wami ciągnął jak lasagne, nie? Śmieję się, że jakby w to wpiąć yy, drugi taki mały zestaw od Nuxa. <laughs> To jest zestaw akurat yy, bezprzewodowy słuchawkowy, którego sam osobiście sobie używam, nie? No to mamy jeden taki, yy, tutaj, tutaj drugi taki sobie wpinamy i zakładamy sobie, do tego sobie wpinamy już nasze słuchawki i jesteśmy w ogóle bezprzewodowo podłączeni. Z tyłu nic nie widać, żaden kabel nam się nigdzie, nigdzie nie majta. No oczywiście trochę się, trochę się tutaj nabijam i robimy takiego, taki, taki pociąg mały, ciu, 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 ciu. Natomiast no rzeczywiście słuchawkowo działa to bardzo dobrze. Słyszeliście te nagrania takie bardziej przesterowane, a teraz chciałem zwrócić Waszą uwagę, że na przykład w tym urządzeniu można sobie również zasymulować brzmienie gitary akustycznej i do tego jeszcze można sobie wybrać różne i ery gitary akustycznej, które udają nam sławne modele gitary akustycznej, więc naprawdę, więc naprawdę na początku wystarcza to do tego, żeby grać sobie na gitarze różnym wachlarzem brzmieniowym i rozwijać się na różnych poletkach. Wiadomo, słuchajcie, to nie brzmi jak akustyczna gitara, ale jest blisko, jest nieźle i posłuchajcie.
Tradycyjnie w tym miejscu odcinka, jeżeli się podoba, poproszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to poproszę o subskrypcję. Jeżeli nie pamiętacie o zniżkach, to czytajcie opisy odcinków i szukajcie zniżek, które Wam pozałatwiałem. Jeżeli oczywiście macie ochotę coś napisać, to pamiętajcie o tym, żeby być kulturalnymi osobami. I oczywiście mega, mega dziękuję wszystkim patronom kanału za wszystko, co dla mnie robią, za każde wasze wsparcie, czyli Patronite, wesprzyj pod odcinkiem, Supi, różne formy. Absolutnie się kłaniam totalnie. Jedziemy dalej, nie przeszkadzam. W bardzo prosty sposób się tego używa. Tak naprawdę tutaj mamy guziczek, którym sobie przełączamy presety. Tutaj mamy taki guziczek, którym się pomiędzy tymi presetami przeskakujemy. Jest tych presetów siedem, więc od groma do, do zapisania. Wszystko to steruje się aplikacją. Najłatwiej jest to sterować aplikacją na telefon, ale można się też podłączyć U S B. Przez to U S B można się nagrać i przez to U S B można też tym sterować aplikacją właśnie. Jeżeli chodzi o sterowanie tą apką, mega, mega proste, mega intuicyjne. Sprawdźcie, zobaczcie w tym momencie, jak ta aplikacja wygląda, jak się prezentuje. Do sterowania urządzeniem mamy aplikację. Ta aplikacja, jeżeli jesteście już zaznajomieni z poprzednimi produktami Nuxa, które są u mnie na kanale na przykład, no to jest dosyć podobna jak na przykład ta, którą sobie sterowaliśmy wzmacniacze i wszystkie inne tego typu rzeczy, które, które od Nuxa sobie tutaj przychodziły. No tutaj sobie tak, wchodzimy na przykład w sekcję tych właśnie wzmacniaczy. No i jak widać, tych wzmacniaczy, szanowni państwo, jest dwadzieścia dziewięć, więc całkiem, całkiem sporo. Tutaj sobie wchodzimy w sekcję I R-ów i tych I R-ów też jest od groma przygotowanych przez producenta, ale dodatkowo jeszcze mamy sloty na swoje własne I R-y, które możemy tutaj władować, czyli na przykład możecie sobie władować Aurorę D, D S P, I R-y, które sami zrobiliście i tak dalej, i tak dalej, i, i podłączyć je do, do tutaj tego wirtualnego wzmacniacza. Jest brameczka szumów, są trzy kompresory, mamy efekty modulacyjne, chorusy, vibrata, detunery, flangery, phasery, univibe, tremolo, rotary, oktawery i różne, i, i różne inne. Jak powiedziałem, no dwadzieścia dziewięć wzmacniaczy od groma tych kolumn. Dodatkowo możemy sobie zapiąć equalizer, nawet dziesięcio, dziesięciopasmowy ten equalizer, więc od, no można na tym poziomie jeszcze dodatkowo kreować brzmienie i bardzo to, bardzo to generalnie polecam. E, Oczywiście mamy se-, sesję, sekcję, którą sobie możemy tutaj przesunąć i ona by się tutaj lepiej tak naprawdę znalazła. E, Jest to sekcja y, przesterów do pałek, czyli nie musimy wykorzystywać przesteru ze wzmacniacza Soldano, tylko możemy sobie zapiąć tutaj wzmacniacz na przykład właśnie, nie wiem, Fendera Bassmana, a przesterować go Morning, Morning Drive'em, a nie wykorzystywać brzmienie soldanowskie, więc naprawdę jest tutaj sporo. Jak też już właśnie widzieliście, no to te efekty, ten łańcuch można przesuwać. Oczywiście bardziej bym przesuwał efekty modulacyjne, bardziej bym przesuwał gdzieś tam jakieś delaye z reverbami i tak dalej, i tak dalej. Tym się bawił, no nie przesuwałbym przesteru za, za wzmacniacz, więc na przykład taka konfiguracja w postaci bramki, kompresora, przesterku, wzmacniacza, kolumny, chorusa, delaya, reverbu i na końcu equalizera. Jest to taki najfajniejszy łańcuch, ale jeżeli byście chcieli sobie poeksperymentować i na przykład zapiąć za delayem phaser, to również mamy tutaj do czynienia z tym, z taką możliwością. Sześć, sześć możliwości podłączenia się z delayami oraz sześć różnych reverbów, więc no można posiedzieć, można się pobawić, można sobie naprawdę konkretnie powybierać. Tutaj jak sobie wejdziemy, no to mamy presety, które są przełączane bez już telefonu, bo oczywiście nie trzeba zawsze mieć telefonu, możemy sobie zapisać swoje własne presety, możemy sobie je zapisać w urządzeniu, nie podłączamy telefonu, tylko i wyłącznie podłączamy sobie wtedy słuchaweczki i tylko i wyłącznie w ten sposób to robimy, że gramy na tych słuchaweczkach. Jeżeli te siedem presetów, które w ogóle można zapisać, jest dla nas za dużo, bo na przykład byśmy sobie chcieli grać na jednej barwie czystej, jednej barwie przesterowanej, to wyłączamy sobie te, te pięć i w tym momencie mamy tak naprawdę w, z poziomu urządzenia przełączamy pomiędzy czystą a przesterowaną barwą. No tutaj akurat może ona jest jakoś tam inaczej rozłożona, ale wiecie, ale wiecie o co mi, wiecie o co mi chodzi. Więc jest też bardzo łatwo dzięki temu sterować sobie tym wszystkim. No i po prostu nawet można się nauczyć przełączyć się z barwy czystej na przesterowaną jakoś tam w trakcie, w trakcie grania. Urządzenie wyposażone jest również w proste patenty bębniarskie. Tych patentów bębniarskich jest tutaj całkiem, całkiem sporo. No słuchajcie, to nie jest Easy Drummer i to nie jest, wiecie, bębny, które sobie możecie ściągnąć gdzieś tam z YouTube'a i tak dalej, do których możecie grać, ale znowu do ćwiczenia jak najbardziej spoko, jak najbardziej fajnie i bez żadnego problemu ułatwi Wam to, e, ułatwi Wam to e, grę. Urządzenie dodatkowo ma też listę e, jam tracków, którą również tutaj już akurat trzeba będzie się połączyć z urządzeniem Bluetoothem, no bo to są, to są zapisane w, w apce, a nie w samym urządzeniu. Możemy sobie wybrać kawałki, do których gdzieś tam sobie, gdzieś tam sobie gramy. Oczywiście można też wgrać tutaj własne kawałki, więc, więc no jest to, jest to całkiem, całkiem ciekawie rozwiązane. Ta edycja, jak mówię, jest mega, mega prosta. Przesuwacie sobie po prostu palcem i szukacie, i szukacie tych brzmień bez żadnego problemu. To się, mówię, robi się to mega, mega intuicyjnie. Oczywiście trzeba też powiedzieć następującą rzecz. Jest trochę tak, że niektóre z wzmacniaczy są głośniejsze, niektóre są, wiecie, no, cichsze i tak dalej, i tak dalej, więc wszystko to można też ustawić, zapisać w, w levele, żeby nie było takiego czegoś, że nagle wam coś rozsadzi uszy. No i jest to wszystko mega, mega intuicyjne i, i bardzo proste. No i też jest funkcja tapowanego delaya, czyli, czyli do waszego tempa, w którym chcecie w danym momencie grać, nie musicie się męczyć i szukać tego delaya, wiecie, no na poziomie tam gałeczki, ile to jest milisekund, można sobie to łatwo, łatwo wytapować, więc bardzo, bardzo proste do, do sprawdzenia. To jest, więc to jest mega, mega proste, mega intuicyjne i naprawdę fajnie się to, i naprawdę fajnie się to y, robi. Moim zdaniem, o, proszę bardzo, tutaj przesuwamy patch level, wszystko, wszystko sobie ustawiamy, wszystko sobie, wszystko sobie możemy, wiecie, poustawiać do własnych rzeczy. Dodatkowo jeszcze oczywiście tutaj mamy wersję taką, że wchodzimy sobie w jakieś tam settingi tego wszystkiego. Urządzenie jest również takim niby małym interfejsem, no może niekoniecznie interfejsem, ale pozwala również na podłączenie się do D A W-a przez, przez U S B, pozwala się, pozwala się też nagrać, czyli nie musimy się nagrywać przy pomocy kabelka, po prostu tak jak ja to nagrałem, tylko możemy się nagrać również przy pomocy U S B. Myślę, że jest z tego do wykręcenia parę fajnych rzeczy. E, oczywiście, słuchajcie, no te wzmacniacze to nie są jakieś tam e, totalnie idealne, wiecie, kapczery połapane, ale e, kilka brzmień tutaj można sobie fajnych zapisać dla własnych potrzeb i naprawdę pograć. Posłuchajcie kolejnej próbki. Więc generalnie mamy tak, od groma fajnych y, symulacji wzmacniaczy. Jak mówię, to nie są symulacje takie, jak macie w Tonexie na przykład, czy w Quad Cortexie, ale spokojnie da się na tym grać. Mamy od groma efektów przestrzennych, efektów modulacyjnych. Naprawdę na tym można się nauczyć nie tylko grania na gitarze, nie tylko słuchać siebie, nie przeszkadzając innym, można, wiecie, w zaciszu domowym pokoju, w nocy i tak dalej, i tak dalej, kiedy macie czas, tylko i wyłącznie ćwiczyć.
W ciężarówce, jak sobie to weźmiecie, ostatnio jest to bardzo modne u mnie, że polecam Wam sprzęty do grania w ciężarówkach. Dodatkowo mówię, no jest tutaj od groma rzeczy, których się można nauczyć, jeżeli chodzi już o samo granie na gitarze, ale w kontekście sprzętowym. Czyli możemy się zaznajomić z tym, jak mniej więcej gra Bassman, jak mniej więcej gra Soldano, jak mniej więcej gra Tweed, jak mniej więcej gra jakiś Marshall Plexi, jak gra, jak gra, nie wiem, Diezel. Dodatkowo możemy się pobawić tym, że wszystko to możemy sobie obudować przestrzeniami, sprawdzić, wiecie, czym jest chorus, czym jest phaser i tak dalej, i tak dalej. No i jest tu od groma nauki. Więc myślę, że tak dla początkującego gitarzysty to takie urządzenie to bezproblemowo wystarcza na pierwsze <laughs> pięć lat grania. <laughs> No może trzy, jak już będziecie głodni tego, żeby się jednak podłączyć trochę głośniej. Oczywiście to można podłączyć nie tylko i wyłącznie do słuchawek, to można sobie podłączyć również do głośniczków, można sobie to podłączyć do komputera, do interfejsu i grać też na tym głośniej, w sensie, że głośniej dla innych, a nie tylko, a nie tylko yy, dla siebie. No i robi to, robi to konkretne wrażenie. Posłuchajcie jeszcze jednej próbki, bo chyba jeszcze jedna została.
Powiem tak, to w ogóle nie jest zabawka. To w ogóle nie jest zabaweczka. Nie jest to urządzenie profesjonalne, ale jego funkcjonalność naprawdę pozwala na to, ażeby powiedzieć, że to nie jest zabawka. Brzmi to bardzo, bardzo dobrze jak na tego typu małe urządzenie. Pewnie na rynku są lepsze i gorsze. Myślę, że to jest bardzo, bardzo eleganckie. Sprawdźcie sobie tego Nuxa, obadajcie go. Jeżeli, jeżeli chodzi jeszcze o Nuxa, no to następującą rzecz trzeba powiedzieć. Nux się bardzo ładnie rozwija. Firma cały czas pracuje nad swoimi urządzeniami. Jeżeli były gdzieś w nich jakieś błędy, to te błędy są naprawiane. Tak jest zrobione na przykład w przypadku systemu bezprzewodowego, który jest jednym z najfajniejszych na rynku, bo posiada wbudowany D-Box, wbudowany tuner, właściwie bardzo, bardzo malutką, niewyczuwalną latencję. No i taki system właśnie B osiem Pro ja sobie używam, ale z nim był pewnego rodzaju problem, że potrafił się niektórym rozłączać. Naprawili to, jeżeli posiadacie to, to urządzenie, jeżeli z jakiegoś powodu was wkurzało, bo wam się rozłączało, w tym momencie wystarczy wrzucić yy, po prostu nową, nowy firmware i wszystko będzie hulało, wszystko zostało naprawione. Testuję to już od miesiąca, bez żadnego problemu wszystko, wszystko działa. Na co trzeba jeszcze zwrócić uwagę, wśród artystów Nuxa pojawił się ostatnio Rob Chapman. Rob Chapman przyjedzie do Polski, do Riffu, do Megastoru w listopadzie. Sprawdźcie to wydarzenie, myślę, że warto tam być. Po pierwsze jest to znakomity gitarzysta, po drugie no jest to postać YouTube'a. Jeżeli lubicie gitarowego YouTube'a, no to jest to, wiecie, jeden z pierwszych, najważniejszych YouTuberów, jacy w ogóle byli w tym naszym tutaj światku. Jeżeli nie jest Wam postać Roba Chapmana znana z jakiegoś powodu, u mnie na kanale są dwa wywiady, z czego jeden jest to wywiad, w którym opowiada naprawdę grube rzeczy o życiu i naprawdę grube, grube sytuacje są, jeżeli chodzi o Roba. W drugim sobie gadamy już bardziej o gitarkach. Z Robem się poznałem, co jest dla mnie niewątpliwie nobilitacją i bardzo, bardzo fajnie, że Rob Chapman wie, kim jest Ksantyp, nie? A ja wiem, kim jest Rob Chapman. <laughs> Ja wiedziałem do tej pory, a dopóki on mnie nie poznał, no to nie wiedział. W każdym razie chodzi o to, że no zapraszam z tego miejsca oczywiście Was wszystkich na, na to spotkanie i ja też tam będę, więc Będziemy mogli sobie, nie wiem, pogadać również chwilę. Jak już pogadacie z Robem, to później możecie przyjść na chwilę do mnie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeżeli jeszcze chodzi o tego Nuxika, robi to naprawdę konkretną robotę i mega, mega mi się to podoba. Naprawdę fajna, mała pierdółka, która w ogóle nie jest absolutnie zabawką i nie jest pierdółką. Gada to nieźle. I jak? Na to, jakim jest urządzeniem, mówię. To nie jest Mesa Boogie zamknięta w pudełku i to nie jest Tonex zamknięty w takim małym pudełku. W tym momencie odcinka, jak zwykle, bardzo, bardzo dziękuję patronom. Mega, mega propsy dla wszystkich, którzy są na liście. Mega propsy dla wszystkich tych, którzy wspierają ten kanał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do tego grona i ten kanał będziecie wspierać. Dzięki Wam ostatnio byłem na przykład na Guitar Summit. Większość materiałów nagrana jest w formie shortów, więc obserwujcie shorty na kanale, bo dużo fajnych takich gitarek wyłapałem po minutce, po dwie minutki te gitarki Wam pokazuję, ale jest też sporo materiałów z polskimi ekipami i one będą się pokazywały co piątek, więc zapraszam bardzo serdecznie do oglądania tychże właśnie odcinków. No i mówię, dziękuję wszystkim za to, że wspieracie. Patronite, Supi jednorazowo, wesprzyj pod odcinkiem, podziękowanie pod odcinkiem. To są wszystko rzeczy, które pomagają temu kanałowi się mega, mega rozwijać. No i wielokrotnie już Wam za to mówiłem, że dziękuję. Rozwiązanie konkursu w przyszłym tygodniu. No i co? Kręćcie końcówki samochodowe. Dobranoc. Na razie. Pa.
Pontiac Trans Am. Kurczę, to to kiedyś było Trans-American. O, tutaj chyba pan właściciel właśnie przyjechał. Znaczy przyszedł do, spojrzeć, czy wszystko, czy wszystko w porządku. Który rocznik ten Trans Am? Przepraszam, który rocznik? Ładny rocznik. Kalkomania tutaj taka fajna. Trans Am. Dobra, nie ma ludzi, to można go... W ogóle to światło to też jest, nie? To takie czarne, a to wszystko się fajnie pod tym, pod tym świeci. Eee, tutaj jest naklejka, że nie ma tych, że, że nie ma e, tych airbagów w ogóle żadnych. W ogóle też fajnie, bo facet w środku ma prawdziwy amerykański kapelusz. <laughs> W środku też fajnie, jak, jakby się oglądało takie filmy z lat siedemdziesiątych o samochodach, ten czerwony, ten, ta czerwona tapicereczka też tutaj robi robotę. Dobra, teraz można jakoś tak złapać, że, że nie będzie ludziów żadnych. No przód to jest w ogóle... Kiedyś to wam powiem, że takie auto to robiło chyba jeszcze większe wrażenie niż teraz, nie wiem. To już do waszej, że tak powiem, decyzji zostawiam. Czy to cały czas sześć i sześć litra? Ja cię kręcę. Musi tu nieźle mieć wygar. Nie wiem, czy te Mercedesy też kręcić. Jeden jest fajny, a drugi to taki właściwie, czy ja wiem.
Rock and roll.